Więc prowadzimy top model u Natrasa. Mogę poprowadzić top model. Napiszcie, czy chcecie więcej takich rzeczy. Mam nadzieję, że tak. Ja prowadzę top model kategoria zwierzęta.
Dobra, także przypominam, lecimy wszyscy na zalew zastoju i tam będziemy się oceniać.
No.
Także wszyscy lecimy na zalew zastoju.
Za to, że ja się w ogóle nie odezwałem. Naprawdę. Tak się stresowałem. I to jeszcze nie był mój live. I to też było o pierwszej w nocy, to jest dlatego. Dobra. Miłego oglądania, siema. Zostawcie suba, łapkę w górę, dzięki.
Powinno być gites. Homi, możesz oceniać, także dawaj, oceniaj. Ja tutaj przypilnuję. Przynajmniej postaram się przypilnować. Postaram się mniej więcej przypilnować porządku. I będę patrzył, czy ten gościu z zakątku łowcy tutaj nie idzie. Próbuję przeobserwować. Okej, czat, jakbyście coś widzieli, to piszcie. Cześć Pupciak. Streamuję przez OBS czasami, ale teraz aktualnie streamuję przez PlayStation, bo PlayStation ma wbudowaną nagrywarkę. Czat, jakbyście widzieli jakąś osobę, to mi od razu mówcie, bo jest jeden troll. Jeden troll, który poleciał na zakątek łowcy. Zakątek łowcy jest idealnie przed nami, więc ten troll będzie stamtąd szedł. Ten troll będzie gdzieś stamtąd szedł. Także gdybyście coś widzieli, to mówcie. O, o, ktoś gaz wybuchł. Halo kolego, co ty tu robisz na dachu? Co ty tu robisz? To Pixel jest, dobra. Sorry Pixel, ty jesteś legitny. Czekajcie, uleczcie Pixela, uleczcie Pixela. Kto jest jego teammate'em, uleczcie go. Uleczcie Pixela. Dobra. Słuchajcie, ja was szybko przeliczę taktycznie. Ustawcie się proszę w rzędzie, chcę zrobić taktyczne przeliczenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja jestem 7, ty jesteś 8, tak. Czyli mamy jednego trolla. Oficjalnie mamy jednego trolla, słuchajcie.
Homi, ty prowadź tutaj customa dalej. Ja będę obserwował w razie czego, żeby ten troll nas po prostu tutaj nie zabił. Ty prowadź sobie na spokojnie, ja spróbuję tutaj kogokolwiek przyuważyć. I ewentualnie zabić, gdyby coś. Ktoś się zrestartował. Słuchajcie, ktoś się zrestartował. Szybko, szybko, szybko. Kto to zaliczył restart? A to wy, dobra. Już się przestraszyłem. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, siedźcie tutaj. Puść mnie, kolego. Puść mnie. No puść mnie, co jest? Aha, dobra. Desos, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, ale weźcie się tak nie rozbiegajcie chaotycznie, bo ktoś widzę, że wybiegł na dwór. Widzę, że ktoś z was wybiegł na dwór. Ktoś jest na stacji benzynowej. Uwaga, ktoś jest na stacji benzynowej. Ktoś biegł na stację benzynową. Kto to tu biega po dachu? Pixel. Jezu. Możesz tak nie straszyć, proszę cię. A, spoko, Adam Roth, sorry, sorry. Dobra, sorry Pixel, ale tak się kręcisz, że myślałem, że to jest ten troll. Dobra, słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, Homi, na razie ich myślę, że nie zabijaj. Homi, myślę, że na razie ich nie zabijaj. Słuchajcie, musimy lecieć do strefy. Lećmy do strefy. Gratulujemy, wygrał NK Ciastek. Ponownie NK Ciastek wygrał, także gratulacje, gratulacje. Meliox Ban miał na nick. On z nami grał już nie raz. On z nami grał już nie raz.